Lekarz czeka na ciebie. O, mamusia z dzieckiem wstać. Przyszłam z dzieckiem na bilans. Co za słodziak, mogę się z nim pobawić? Mam zabawkę. Co? To pies! Gdzie jest dziecko? Chciałaś podstępem wnieść zwierzę do szpitala. Nie na mojej zmianie. Spadaj stąd, zanim wezwę ochronę. Ach, ci psiarze. Ale została mi grzechotka. Dzień dobry. Co tam masz? Królika? Dlaczego przyszłaś z nim do szpitala? To wbrew zasadom. Zjeżdżajcie mi stąd. Chociaż czekaj, możesz zostawić królika w specjalnym pudełku. Twój mały przyjaciel będzie czekał na ciebie tutaj, gdy będziesz na wizycie u lekarza. Świetnie, kto następny? O nie! Nie mogę zostawić mojej kotki, mojej gwiazdeczki. Muszę coś wymyślić. Wiem, padłam na fajny pomysł. Mogę schować plecak pod bluzą i udawać, że jestem w ciąży. To na pewno zadziała. Przyszłam do położnej, za niedługo mam termin. Stać, nie mogę cię wpuścić, dopóki nie sprawdzę twojego brzucha. Posłuchajmy teraz twojego małego dziecka. Dlaczego słyszę miauczenie? Pokaż, kto tam się ukrywa. Więc to jest kot! Wiedziałem. Wynocha mi stąd! Co za ciekawa książka. Wstać! Jeszcze cię nie sprawdzałem. Co tam masz? Żółw! Chciałaś go przemycić. Ja wszystko widzę. Oddawaj zwierzaka albo nie wpuszczę cię do lekarza. Włóż go do pudła i możesz wejść. No i po co ten płacz? Badanie trwa 5 minut. Nie mogę iść do lekarza bez mojego karalucha Czaka. Muszę coś wymyślić. Teraz na pewno mnie przepuści. Pielęgniarz pomyśli, że mam guza na głowie, a to słoiczek z karaluchem. O rany, to okropne. Szybko idź do lekarza. Udało mi się! Cześć, sąsiadko. Nie myśl, że mam coś z głową. W ten sposób przeniosłam mojego domowego karalucha Czaka. Jest taki słodki, spójrz na niego. O nie! To karaluch! Jaki on obrzydliwy! Nie chodzi o ciebie, Czaki. Jesteś najsłodszym karaluszkiem na świecie. Och, znowu kolejka pacjentów. Nie masz zwierząt? Możesz przejść. Następny. Stać! Czy to klatka ze świnką morską? Nie wolno wchodzić ze zwierzętami. Będę musiał odebrać ci zwierzaka albo spadaj do domu. Dziewczyno, wizyta u lekarza jest ważniejsza, oddawaj. O nie, nie jestem gotowa oddać mojego ślimaka Suzy. Muszę coś wymyślić. Padłam na fajny pomysł. Będę mogła wnieść ślimaka, jeśli udam szefa kuchni w szpitalu. O, daj mi coś do jedzenia, jestem taka głodna. Świetnie, jestem gotowa dać ci cały garnek owsianki. Jak ci się podoba? Niezbyt apetycznie, prawda? Ale nie jestem szefem, jestem zwykłą pacjentką, która chciała zabrać swojego zwierzaka na oddział. To mój ślimak Suzy. Jest bardzo ładna. No.
Stać! Nie obejrzałem cię. Chomik? Nie ma mowy. Zauważyłem go od razu. Nie możesz wejść do nas ze zwierzętami, oddawaj. Szczyt bezczelności. Widzą, że nie wolno, a wnoszą. O nie! Nie pójdę do szpitala bez moich ulubionych rybek. Spójrzcie tylko, jakie smutne spojrzenie ma rybka Kerry. Muszę coś wymyślić. Wiem. Przerzucę was do kroplówek i udam, że jestem lekarzem. Nikt nawet nie zauważy. Jak wam się podobają wasze nowe akwaria? Wyszło super. Idziemy sprawdzić, czy metoda zadziała. Pielęgniarz póki co jest zajęty chomikiem. Ja nic nie zrobiłem. Możesz przejść. Udało się! Teraz mam słodkie rybki. Cześć, Tina. Przyniosłam ci twoje ulubione zwierzaki, abyś szybko wyzdrowiała. Oto twoje rybki Sam i Kerry. Są takie urocze. Możesz się z nimi pobawić. Mam nadzieję, że poprawią ci nastrój i szybko staniesz na nogi. Trzymaj. Dzięki! Co za ciekawa książka, coś w gardle mnie drapie. Co? Czy ja mam rybkę w ustach? Kto to zrobił? To wy! Nie róbcie tego więcej. Kto pozwolił wam wnosić zwierzęta? To jakiś cyrk. Co za nudny dzień. Wow, nie mogę uwierzyć własnym oczom. Co robi taka piękność w naszym szpitalu? Aż nie mogę oderwać wzroku. Czuję, że się zakochałem. Dzień dobry, panie pielęgniarzu. Muszę iść do lekarza. Mam nadzieję, że nie pojawią się żadne problemy i będę mogła przejść. Oczywiście. Świetnie, do zobaczenia, chłopaki. Wiedziałam, że mam oszałamiający strój, ale nie, że aż tak. Muszę iść na badania. Wstać, jeszcze cię nie sprawdziłem, ale w porządku, idź. Udało mi się, przemyciłam moje małe koleżanki do szpitala. Czas je wyciągnąć. O czym ty tam myślisz? To moje chomiki. To moje dwie najlepsze koleżanki. Zawsze są ze mną. Nie mogę zostawić ich samych w domu, kiedy leżę w szpitalu. Niech będą tu ze mną. Uwielbiam was. Od razu wiedziałem, że tam są chomiki. Ile razy mam powtarzać, że nie wolno tu wchodzić ze zwierzętami? Zapamiętajcie to w końcu! Nie oddam mu myszki. Mam pomysł. Zabrałam ze sobą kawałek sera, aby nakarmić Kaylee. Ale teraz mam inne plany. Kaylee, jesteś teraz szpiegiem. Musisz przejść przez wentylację. Ja wejdę bez ciebie, a na drugim końcu wentylacji przywitam cię z kawałkiem sera. Mam nadzieję, że zapach sera ci pomoże trafić na miejsce. Stój! Dokąd idziesz i co tam masz? Co to jest? Po co ci taki kawał sera? Lubię ser. Zjem go na obiad. No dobra. Czekaj, a co masz w torbie?
Pusto. Nawet to trochę dziwne. Dobra, możesz przejść. Hurra, udało się! Zaraz przywitam moją myszkę Kaylee. Oto i wentylacja. Moja dziewczynko, idź do zapachu sera. Brawo, słyszę, jak piszczy za kratkami. Zadziałało. Jesteś taka głodna. Tęskniłam za tobą. Kocham cię, jesteś moją najlepszą przyjaciółką. Chodź, kochanie. Nakarmię cię. O, czy to świnka morska? Nie no, nie przejdziesz z nią. Nie wolno do nas wchodzić ze zwierzętami. Będziesz musiała oddać świnkę morską, a po zbadaniu przez lekarza ci ją oddam. I dlaczego to taka tragedia dla wszystkich, żeby zostawić swojego zwierzaka na 5 minut? Możesz przejść, jeśli nie masz przy sobie innych zwierząt. No idź już, lekarz czeka. O kurczę, ze zwierzętami nie można wejść, a ja dopiero z wędkowania z psem wróciłam. Muszę coś wymyślić. Mam. Mogę udawać niewidomą. Wtedy mi się uda. Wystarczy przerobić wędkę na laskę. Świetnie.
Oh yeah?
Następnie potrzebuję ciemnych okularów i gotowe. Idealnie. Idziemy sprawdzić ten sposób. Ej, z psem nie wolno, stój! A, to niewidoma dziewczyna niezręcznie wyszło. O nie, moja piłka upadła! Nie, Chet! Nie wolno! Niegrzeczny chłopiec, o nie! Mój pies uciekł. Trzeba go złapać. Stój! Złapię cię! Hurra, udało mi się. Niedobry pies, niedobry! Nie jesteś niewidoma! Spadajcie ze szpitala! A ja ci uwierzyłem! A ja mam całą piramidę. Wow, ale ze mnie szczęściarz! Tina ma tylko jedną. Spójrzcie, to przezabawne! <laughs> Ha, ha, ha. Dajcie mi spokój. Tak, mam tylko jedną gumę. I w dodatku jej nie złapałam. Tina, ty to jak zawsze. No dalej, i tak musisz ją zjeść. Czekamy na ciebie. No dobra. Jest całkiem smaczna. Patrzcie na mojego balona. Ups.
Really?
<laughs> Aha, co za ubaw. Fuj, co ty zrobiłaś, Tina? A, zdejmijcie to ze mnie. Daj, pomogę ci. O nie, wyrwałem ci brew. O rany. Oskar, co ty zrobiłeś? Naprawię to, proszę. Okej. Brew jest na swoim miejscu? Uff, hurra! Ej, ty! Co jest?
What?
Twoja kolej. A, no tak. Uwielbiam gumę balonową. Jestem zdecydowanie lepsza w dmuchaniu balonów niż Tina. Zaraz wam pokażę.
Wow, widziałaś to? Nadmuchała wielkiego balona. Ej, Oskar, a może rozwalimy tego balonika, co? Świetny pomysł! Co ty zrobiłeś? Mam teraz brodę z gumy. No i z czego się śmiejecie? Zaraz przeżuję to jeszcze raz. Fuj, to naprawdę obrzydliwe. Gotowe, twoja kolej, Oskar. No ruszaj. No dobra, to zaczynam. Auć, zburzyłem wieżę i teraz boli mnie ręka. Ej, zabierać te ręce, to jest wszystko moje. O, ta guma smakuje całkiem nieźle, nadmucham balona. Patrzcie, fajny, co nie? Jest idealny. Super. Ej, nie dotykajcie go, bo go przebijecie. Lepiej przywiążę go do krzesła. I nawet na niego nie patrzcie. Nadmucham jeszcze więcej balonów. I jeszcze więcej. Co za nudy, Oskar, długo jeszcze? Skończyłem! Cała masa balonów. Ej, co się dzieje? Czy ja lecę? Dziewczyny, pomocy! Wow, żelkowe oczy, uwielbiam je. A ja mam ich całą górę. Aha, Tina, patrz! Julie znowu nie ma szczęścia. Ma tylko jedno żelkowe oko. No i co z tego? Jedno oko też jest fajne. Mogę rozciągnąć przyjemność. W środku jest naprawdę pyszne truskawkowe nadzienie. Super! Palce lizać. Oskar, twoja kolej. Świetnie, bo jestem taki głodny. Ej, tak właściwie to moja kolej. A no tak, masz rację. Mam średnią porcję, więc poradzę sobie z nią naprawdę szybko. Zobaczcie, co wymyśliłam. Jak wam się podoba mój manikir? Fajny, prawda? Jest też pyszny. Ale czad. Tina ma niezłego farta. O tak, po prostu kocham żelki. O nie, co z moim gardłem? Nie mogę oddychać. <laughs> O nie, Tina! Czy wszystko w porządku? Wow! Uff, dzięki, Oskar. Zapomnij! Teraz moja kolej, żeby coś przekąsić. Wskakujcie żelki do mojej buzi. Ach, niesamowite! Te żelkowe oczy są takie pyszne. Po prostu nie mogę się oderwać. Ej, przestań! Ale ja też chcę. Tu jest porcja tylko dla jednej osoby. Czyli dla mnie. Wy już zjadłyście swoje porcje, ta jest moja. Prawie skończyłem, zostały mi tylko dwa żelki. No to daj nam proszę po jednym. Szybciutko. Tak, akurat dla nas wystarczy. Nie i jeszcze raz nie. Ach, to było naprawdę pyszne. Czy ja mam oczy na całej twarzy? Aaaa!
Wow, to frytki! Jak to? Dlaczego mam tylko jedną frytkę? Nawet średnia porcja to za mało. Wow, to mój szczęśliwy dzień. A, Julie ma znowu jakiegoś okruszka. No bardzo zabawne, naprawdę. Ach, co za zapach. Biedactwo, no zjadaj już! Zjem kiedy i jak będę chciała. O, teraz mam dwie frytki, są takie smaczne. Niesamowite. Oskar, do dzieła, na co czekasz? Mówisz, masz. Zjem sobie moje fryteczki z sosem. Pyszne, co, Julie? Palce lizać. Chyba wiem, jak dać mu nauczkę. Dodam mu ostrego sosu, kiedy nie będzie patrzył. To będzie przezabawne. Ekstra! Niczego nie zauważył. To będzie epickie. Ale to jest pyszne! O rany! Gorąco mi! Jestem cały rozpalony! Aaaa! Chwileczkę! Wiem, co robić. Uratuję cię, tu jest woda! Uff, przeszło mi dzięki, Tina. Nie ma za co. Ej, przestań chlapać, Oskar! Przepraszam, już jest okej. Mam świetny pomysł, jak zjeść moje frytki. Wezmę troszkę keczupu i wyleję go na wierzch, jak fontannę. Właśnie tak. Super, to wygląda mega pysznie. Ech, skończył mi się keczup. Zabierajcie ręce, to wszystko jest moje. No co za pyszności. Ale z niej chciwuska. Już wiem, założę się, że nie zauważy, jeśli ukradnę jedną fryteczkę. Pyszka. O nie! Frytka utknęła mi w gardle. <laughs> Czekaj, pomogę ci. No wyłaź w końcu. A, to boli! Daj mi go tu. I cyk. Och, to nie zadziałało. No dobra, zaraz się bardziej przyłożę. Oskar! Czy to była frytka? Czy to była moja frytka? Prawie umarłem. To za karę. Ech, tym razem ja mam jednego pączka. No dobra, spróbujmy. Co? O rany, farciara z ciebie! Zgadza się, mam całą górę pączków. Nareszcie i mnie się poszczęściło. Super, starczy dla nas wszystkich. Ej, spadać stąd, te pączki są moje. Zaczynaj, Tina. No dobra. Mam pomysł. Skoro mam tylko jednego pączka, to zjem go w wyjątkowy sposób, jak w restauracji, z nożem i widelcem.
Życzcie mi smacznego, moi drodzy. Jaki pyszny. Czuję się jak z wyższej sfery. Oskar, twoja kolej. No wspaniale, w końcu zjem moje pyszniutkie pączki. O nie, gdzie twoje maniery? Nieważne, najważniejsze, że to mi tak smakuje. Te pączki są boskie. O, zostały jeszcze okruchy. Co za uczta. Fuj, nie mogę na to patrzeć, zachowujesz się jak zwierzę. Skończyłem. O, dokładka. Zapomnij, masz już dość. To są moje. No co za cudowności. Mam świetny pomysł. Zbuduję wysoką wieżę z pączków. To będzie naprawdę coś wyjątkowego. A całość zjem jak burgera. Jak to zmieścisz w ustach? Fajnie to wygląda, co? O nie! Zaraz się z tym przewrócę! Nie! Ups. Co z tobą, Julie? W sumie dopóki nie patrzy, możemy zjeść po pączku. To było coś. Spoko, częstujcie się. Nie masz nic przeciwko, jeśli będę pierwsza?
Okay.
Jasne, że nie. Okej, zobaczmy. Wow, to moje ulubione udka z KFC. Ach, co za zapach. Po prostu kocham świeżego kurczaka. Ej, masz własne jedzenie. Zgadza się. Ja też mam KFC. Jestem taka podekscytowana. W środku jest czekolada. To istne szaleństwo. Jakie dobre. Nie mogę się zatrzymać. Jesz z takim apetytem. Ja też chcę. No to na co czekasz? Rzeczywiście, już nie mogę się doczekać tego niesamowitego smaku. Jaka chrupiąca skórka. Super. Ojej, zupełnie zapomniałam. Trzeba dodać troszkę keczupu. Z keczupem będzie smakować o wiele lepiej. Ej, nie rzucaj we mnie tymi kośćmi. Przepraszam, ale nie słyszę, co tam mówisz. To jest takie pyszne. Nie mogę się zatrzymać. To jest coś. Super, jestem zachwycona. A oto i nowa para. O, mamusiu, mówiłam ci, żebyś przestała we mnie rzucać. Przepraszam, to był wypadek. No ile razy można? Dosyć tego. Sama się o to prosiłaś. To jest wojna. Żołnierz jest gotowy do bitwy. Zaraz poczujesz moją moc. Przyjmij kulkę!
Ach, tak? Ha, trafiony, zatopiony, wspaniale. Chcesz wojnę? No to będziesz miała wojnę. Jesteś taka zabawna. A masz. Ej, co powiesz na to? Proszę bardzo, i jeszcze, i jeszcze, łap. O, wow, to jest pyszne. Ha, wygląda na to, że wygrałam. Chyba śnisz. Co? Daj spokój. Obydwie jesteśmy takie zabawne. Przyszła mi do głowy niesamowita myśl. Chyba moje wiaderko też jest jadalne. Pachnie tak słodko. Miałam rację. To jadalny papier. Smakuje mi. Daj mi spróbować. To zabawne, ale to jest naprawdę dobre. Daj jeszcze.
Let's go!
Hurra! Co to za zapach? Myślę, że pochodzi spod twojego klosza. Co? To prawdziwa kupa? Co za smród. Jakiś koszmar. Zabierz to stąd szybko. Już, już, zaraz. To chyba zwykły papier toaletowy. Oderwę kawałek. Odwagi, dasz radę. O rany, zaraz zwymiotuję. Fuj! Tylko nie we mnie. Uf, już po wszystkim. O rany, zupełnie zapomniałam, że papier był brudny. Nie widzieliście tego. Boję się otworzyć. O nie, to też kupa? To dziwne, ale w ogóle nie śmierdzi. Chyba jest zrobiona z czekolady. Muszę spróbować. Ta czekolada jest pyszna. A z czego jest zrobiony mój papier toaletowy? Może też jest jadalny? To mastyks! Hurra! Mam ciasto! Jest przepyszne! Może się ze mną podzielisz? Please. Nie tym razem. Nie, to nie. Sama chcę się tym najeść. To takie fajne. Ale jesteś zachłanna. Mam pomysł. Zrobię jej mały żarcik. Owinę się papierem toaletowym jak prawdziwa mumia i ją przestraszę. To jest wspaniałe. Ej! No co znowu? Aj, to mumia, pomocy! Ha, co za ubaw. Mój dowcip się udał. To był niezły pomysł. Póki sobie odpoczywa, to ja spróbuję jej tortu. Mówiła, że jest pyszny. Rzeczywiście. Jest bardzo smaczny. Chcesz być pierwsza? To otwieraj szybko. Ojej, uwielbiam rolki, ale mam szczęście. Zobacz, co ty masz. Dobra, też jestem tego ciekawa. Ekstra, ja też mam rolki. Dobrze, że są tu pałeczki. Jedzenie nimi jest o wiele przyjemniejsze. Najpierw trzeba zanurzyć rolki w sosie sojowym. Ach, już mi ślinka cieknie. To jest takie dobre. Ale czegoś tu brakuje. Wiem, mam w torebce niesamowitą różową posypkę. Sprawi, że to danie będzie piękne i spektakularne, tak jak ja.
Możesz mi życzyć smacznego. Ojej. Wielkie mi rzeczy. Nasza ślicznotka ma różowe pałeczki z błyskotkami, a moje są po prostu czarne. Nie szkodzi, chociaż mogłaby mnie nauczyć, jak się ich używa. Może tak? A może tak? No co jest? To nie powinno być takie trudne. To jest do bani. Nie umiesz jeść pałeczkami? Co za ofiara. No i co z tego? Będę jeść rękami. Tak jest łatwiej i szybciej. O, sos czekoladowy, to są słodkie rolki, super! Rewelka! Są lepsze niż zwykłe. Trzeba polać wszystko czekoladą. Będzie o wiele smaczniej. Chodźcie tutaj, moje słodziaczki! Przybij piątkę. Brawo, zaczynaj! To jest bomba! Ratuj się kto może! Trzymaj! O nie! Pomocy! Co robić? Musimy to jakoś rozbroić. O kurczę, nie chcę się wyłączyć. Ubrudziłam sobie palec. To dziwne. Wygląda jak czekolada. Boję się, ale spróbuję. Wow! To jest tort! O rany, co za szczęście! Co ty robisz? Ona je bombę! Wow, to jest niesamowite ciasto. Uwielbiam czekoladowe nadzienie. To jest tort, a już się bałam. Nieźle. To jest pyszne. Tak bardzo mi smakuje. Kto by pomyślał, że to jest takie dobre? Właśnie widzę. Nawet zegar jest jadalny. Jest taki miękki i delikatny, po prostu rozpływa się w ustach. Co za przysmak. Super, ale obawiam się, że to oznacza, że pod moją pokrywką mamy prawdziwą bombę. O, mamo! Aj, zrób coś! Trzeba ją natychmiast rozbroić. Dobra, uspokój się. Muszę się wziąć w garść. Już to przerabialiśmy. Trzeba przeciąć przewód, wtedy bomba przestanie działać. Tak właśnie zrobię. Świetne nożyczki. Ej, koleżanko, gdzie jesteś? Pod stołem. To świetny pomysł, pospieszmy się, bo wybuchnie i zginiemy. Dobra, weź się w garść, dasz radę. Ręce mi się trzęsą, który przewód przeciąć? Jeśli się pomylę, wybuchniemy. Nożyczki nie tną. Daj mi to. Okej. Kurczę, one naprawdę nie tną. Co robić? Kończy nam się czas. Ej, nie mdlej mi tutaj. Obudź się. Gdzie ja jestem? Musimy pilnie rozbroić bombę. A dobra, przykryję ją pokrywką i usiądę na niej. Może tak powstrzymam eksplozję.
O mamusiu, co się dzieje? Wszystko w porządku? A, ja lecę! Ratunku! O nie! To było mocne. Czy ty żyjesz? Myślę, że tak. To była niezła bomba, ale się wystraszyłam. Całe ciało mnie boli. Świetnie ci poszło. Znowu chcę być pierwsza. Nie, teraz ja. Niech los zdecyduje, dobra? Okej. Wygrałam. Zobaczmy, co mam. Wow, to hot dogi. Co za szczęście. Jesteś zazdrosna? Poleję je keczupem i zrobię sobie prawdziwą ucztę. Ej, dlaczego on się nie leje? Co się stało? Przycisnę mocniej. Aj! <laughs> To przezabawne. To nie jest śmieszne. Zaraz wytrę twarz i wszystko będzie okej. Hurra! Mamy to! Jak to ładnie pachnie. Daj mi trochę. Jeszcze czego, chyba śnisz. Sama zjem moje hot dogi. To jest takie dobre. Ja też jestem głodna. Może nie zauważy, jeśli po cichu wezmę jednego. Nie ma mowy. Dobra, rozgryzłaś mnie. Nie martw się, nikomu cię nie oddam. Am, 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 am. Jak ona to zrobiła? To jakieś szaleństwo. Niezła prędkość. Ucz się, dziewczynko. Chcesz zobaczyć kolejną sztuczkę? Zobacz, co potrafię. No to już przesada. Gdzie twoje maniery? Daj spokój, przepraszam. Ty też możesz już jeść. O, moje hot dogi wyglądają pysznie. Już zgaduję, z czego są zrobione. Oczywiście z ciasta czekoladowego. Polałam je sosem czekoladowym i będę się nimi delektować. Czekolada tak pięknie spływa. To takie słodziutkie. Muszę tego spróbować. Niesamowite, smakuje mi. Rewelka. Ja też chcę takie ciasto. Jak ty to tam jadłaś? Daj mi trochę. Trzymaj. <laughs> Uwierzyłaś w to? Chciwuska, nie to nie. Patrz, co potrafię. Wow. O rany, co się dzieje? Twoja szyja urosła.